Dzień dobry, ja nazywam się Jakub Pietrzak, a to jest Ława Prasowa w telewizji wPunkt. Naszymi dzisiejszymi gośćmi są redaktor Piotr Gadzinowski, Trybuna, Michalina Kobla, W T V i Maciej Wiśniowski, Strajk.
Cześć, dzień dobry.
Witam również.
Zaczynamy od tematu Stanów Zjednoczonych i Afganistanu. E, czy Stany Zjednoczone nadal są, są supermocarstwem? To, co oglądaliśmy ostatnio, te, te sceny przeraźliwe na lotnisku w Kabulu e, i wycofywanie się Stanów Zjednoczonych z Afganistanu, e, zajęcie tego kraju w, w chwilę przez, przez talibów po dwudziestu latach interwencji Stanów Zjednoczonych. E, No, jakoś nie, nie, nie pokazało to potęgi Stanów. No i czy jeszcze w ogóle można mówić o Stanach Zjednoczonych jako o supermocarstwie, redaktor Wiśniowski?
Od dawna nie możemy mówić o Stanach Zjednoczonych jako mocarstwie, ale pan Afganistan dowodnie to, dowodnie to pokazał. Stany Zjednoczone mają problem ze, ze swoją polityką zagraniczną. Mają problem ze swoją polityką wewnętrzną. Mówiąc krótko, zapadają się pod własnym ciężarem i, i, i jeśli o mnie chodzi, ja nie widzę nikogo w tamtych elitach politycznych, wyłączywszy kilku, czy kilkoro raczej senatorów lewicowego, cokolwiek to w Ameryce oznacza, lewicowego autoramentu, którzy, którzy coś innego proponują. W, w związku z Afganistanem padły bardzo ważne słowa Joe Bidena, który powiedział, że wcale tam nie wchodzili, żeby, żeby bronić demokracji, żeby pomóc budować państwo demokratyczne w Afganistanie, tylko żeby bronić swoich własnych amerykańskich, patrzcie mi na usta, amerykańskich interesów. Oznacza to, że Stany Zjednoczone łgały w żywe oczy od początku tej całej zakichanej, krwawej interwencji. Nie było ani przez moment jakichkolwiek wątpliwości, że właśnie chodzi o jakiekolwiek wartości, jeżeli, jeżeli kiedykolwiek jakiekolwiek wartości tak naprawdę w polityce amerykańskiej grały jakąś rolę. Cała ta awantura, którą i, i, i krwawy konflikt, w którym myśmy niestety uczestniczyli i mamy ręce też we krwi niewinnych cywilów, robiliśmy dla amerykańskich interesów.
Hańba i, i wstyd dla, dla nas, dla Stanów Zjednoczonych, dla NATO, które się ochoczo podporządkowało. Miejmy nadzieję, że Afganistan będzie tym kamieniem milowym, który, od którego będzie się kiedyś w przyszłości rzeczywiście liczyć. Przecież nie rozpad. Ja, ja nie życzę Stanom Zjednoczonym rozpadu, tylko zmianę porządku światowego na bardziej normalny.
No właśnie, a jeżeli chodzi o ten porządek światowy, no to czy, czy Stany Zjednoczone nadal powinny być traktowane jako taki hegemon, jedyny punkt odniesienia? No bo po osiemdziesiątym dziewiątym, po upadku Związku Radzieckiego, ten świat, który był podzielony na dwa bloki, jakiś taki dosyć wyraźny, no po prostu runął. Zostały same Stany Zjednoczone i, i czy ta s-, s-, słabość jakby nie wynika z tego, że właśnie nie ma jakiegoś takiego przynajmniej symbolicznego wroga w tym momencie, dla którego Stany Zjednoczone mogłyby być punktem odniesienia? Piotr Gadzinowski?
Ja chciałem powiedzieć, że Stany Zjednoczone nadal są mocarstwem, przynajmniej statystycznie nadal mają największą na świecie armię, nadal najwięcej wydają na zbrojenia i mimo tego, że no, straciły wiele pieniędzy w Afganistanie, to ta klęska w Afganistanie nie spowoduje, że Stany Zjednoczone upadną. I teraz jest pytanie, czy Stany Zjednoczone, czy nie ma, czy nie lepiej byłoby, gdyby było tak jak kiedyś, że <clears throat> były dwie, dwa wielkie mocarstwa, z jednej strony Stany Zjednoczone i sojusznicy, z drugiej strony Związek Radziecki i, i sojusznicy. No, niestety tak nie będzie. W tej chwili mamy wielkie mocarstwo, które no, przegrywa, ale nadal jest, czyli Stany Zjednoczone. Mamy Chiny, które aspirują do należnego im miejsca, jak to w Chinach mawiano, czyli do kolejnego mocarstwa, ale które ma zupełnie inne interesy, które prowadzi politykę w zupełnie inny sposób. No i mamy szereg mocarstw światowych osłabionych, czy mocarstw takich lokalnych. Czyli takiego bilateralnego bloku już nie będzie. Nie będzie też, pomimo iż ekipa Bidena chciała zrobić, powrotu do tego, że oto Stany Zjednoczone i sojusznicy będą propagować te wartości atlantyckie. Będą pro, propagować e, Parlament, polityczny model parlamentarno-gabinetowy, liberalną gospodarkę plus prawa człowieka rozumiane w sposób europejski, na zasadzie takiej, że to jest najlepszy model, sprawdzony i że jeżeli chcecie otrzymać pomoc od Stanów Zjednoczonych czy Międzynarodowego Funduszu Walutowego, to powinniście się no, amerykanizować czy europeizować. To już się skończyło. Stany Zjednoczone, wbrew temu, co administracja teraz mówi, próbowały stworzyć w Afganistanie społeczeństwo takie zachodnio podobne i to się nie udało. Ale tu chciałbym zwrócić na jedną uwagę. Ja słyszę teraz ta, w polskich mediach takie pokpiwania, tak ha, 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 Amerykanie, nie udało im się wprowadzić, to, to taki to tygrys już wyleniały. Ale chciałbym przypomnieć, że my jako Polska, nasze polskie państwo, polskie elity polityczne przez dwanaście lat również europeizowały, westernizowały sześć państw leżące na wschód od Polski. W dwa tysiące dziewiątym roku zaczęliśmy realizować tak zwane Partnerstwo Wschodnie i chcieliśmy sześć państw: Armenię, Azerbejdżan, Białoruś, Mołdawię, Gruzję i Ukrainę, jakby no przerobić na państwa Europo, Unia Europejsko podobne, a przy okazji to taki polski wkład jeszcze zantagonizować ich przeciwko Rosji. Efekt jest taki, że żadne z tych państw nie ma szans na wejście do Unii Europejskiej. Najlepiej w ciągu tych dwunastu lat rozwinął się Azerbejdżan, który najmniej był zaangażowany w Partnerstwie Wschodnim, najle-, naj, najsłabiej wyrażał jakiekolwiek dążenia do integracji z Unią Europejską.
Przepraszam, panie redaktorze, ale muszę jeszcze oddać głos Michalinie. Eee...
Już tego, więc jakby powiedzieć, reasumując, no możemy sobie śmiać się z Amerykanów, ale to jest trochę na zasadzie przyganiał kocioł garnkowi. No.
No bo wszyscy narzekaliśmy na ten amerykański imperializm, na to, że Stany Zjednoczone zestabilizują Bliski Wschód i w ogóle połowę świata, potem okupują te tereny, jakby siedzą tam przez dwadzieścia lat, e, niewiele się zmienia. No a teraz jak Amerykanie nagle wyszli z Afganistanu, to też pojawiają się głosy, że, że jednak źle, że wyszli, powinni tam siedzieć jeszcze dłużej, spróbować wprowadzić jednak jakieś rządy, e, no właśnie nie wiem, czy zachodnie i demokratyczne, czy, czy w zasadzie jakie, które mogłyby ustabilizować tę sytuację, więc Jak, jak powinniśmy oceniać tę sytuację, redaktor Michalina Koblo?
Znaczy mi się wydaje, że to jest najzwyczajniej w świecie taka, taka pokuta, takie spijanie tego, co Stany Zjednoczone naważyły sobie przez lata, no właśnie budowania tej mocarstwowości, mniej więcej od tego momentu, od początków zimnej wojny, tak naprawdę ta mocarstwowość zasadzała się na tym, że Stany Zjednoczone na różne, często bardzo sprytne sposoby lokowały sobie i instalowały po prostu różnych satrapów w różnych miejscach na świecie.
Też masz coś z dźwiękiem?
Czy to będzie siedemdziesiąty trzeci rok i Chile i Chicago Boys, czy to będzie nawet tak naprawdę pożyczanie pożyczek, no chociażby Polsce po
Przepraszam, bo, bo mamy jakieś problemy z dźwiękiem, znaczy bardzo, bardzo przerywa twój mikrofon. Może spróbujmy to jakoś naprawić i za sekundę, za sekundę jeszcze wrócimy, bo po prostu słyszymy co, co trzecie słowo, a szkoda by było to e, tracić.
A teraz?
To o, tak, słyszymy.
Teraz jest lepiej?
Tak.
Super, bo musiałam zdjąć słuchawki. E, więc ja mówiłam o, trochę o genezie tej mocarstwowości w Stanach Zjednoczonych, że ona e, zasadza się tak naprawdę właśnie na instalowaniu różnych satrapów w różnych miejscach na świecie.
Znowu przerywa.
Wspomniałam o Chile w siedemdziesiątym trzecim roku, wspomniałam później o relacjach z państwami bloku wschodniego po osiemdziesiątym dziewiątym roku i na tym to się zasadzało. Teraz um, trudno mi powiedzieć, czy jakiś taki, taka polityka neokolonialna tak naprawdę, no trudno to inaczej nazwać, będzie kontynuowana. Natomiast poza tym, co pan redaktor powiedział o tej, o tej armii, warto pamiętać, że nadal Stany Zjednoczone są potęgą gospodarczą. Tak naprawdę, mimo że gdzieś tam się przeganiają z tymi Chinami, to nadal są na ścisłym poziomie, więc wydaje mi się, że ta mocarstwowość teraz będzie zasadzała się właśnie głównie na tych relacjach gospodarczych. No bo najwidoczniej interwencje, znaczy Stany Zjednoczone tyle razy znowu walczyć się tymi interwencjami, czy to jest przypadkiem murów w latach.
Nic nie słychać.
Przepraszam, ja muszę, muszę niestety, niestety przerwać, bo znowu słyszymy dużo gorzej, ale jeszcze może dopytam redaktora Gadzinowskiego, czy, czy redaktor Gadzinowski słyszy dobrze Michalinę Koblę, czy, czy...
Yy, niestety, niestety nie.
Aha, no dobrze, czyli to nie jest problem u nas, tylko z mikrofonem pewnie u Michaliny.
Niestety, niestety nie i żałuję bardzo. Próbuję z ust czytać, ale nie mam jeszcze tego.
<laughs> Dobrze, czyli to pewnie jest problem u Michaliny. Gdybyś mogła coś wykombinować w międzyczasie, to byłoby, byłoby super.
Dobra. Przełączę się.
Dobra.
Może. Dobra?
Dobra.
Mm. Redaktor Wiśniowski, właśnie o to wycofanie się Stanów Zjednoczonych nagłe, znaczy czy po dwudziestu latach, no jednak nie trzeba było tego zakończyć, bo mówił pan o tym, że, że Joe Biden faktycznie dosyć szczerze zarysował sytuację w swoim, swoim przemówieniu.
Mhm.
No i to jest jak, w jakimś sensie też realizacja jego, jego deklaracji z dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy mówił, że on od prezydenta Trumpa będzie się różnił tym, że będzie po prostu mówił obywatelom prawdę. No i czy to nie była jakaś niewygodna prawda, którą jednak powinniśmy usłyszeć, no że Afganistan nie był gotowy do tego, żeby walczyć o o jakąś samodzielność z talibami i że ta interwencja amerykańska po prostu nie miała sensu przez te dwadzieścia lat.
Znaczy dobrze, że, że pan prezydent jest uprzejmy deklarować, że będzie mówił prawdę. Ciekaw jestem, jak to długo potrwa. Zgadzam się oczywiście z Piotrem, to jest cenna uwaga korygująca, jak, jakby powiedzieć, moje deklaracje. To nie jest tak, że, że Stany Zjednoczone upadną jutro. One, one będą, będą jeszcze, jeszcze mocarstwem, który niestety będzie jeszcze odgrywało rolę w światowym porządku. Będzie to rola fatalna, bo do tej pory, mówiąc szczerze, ja nie pamiętam żadnej dobrej roli Stanów Zjednoczonych, które przy realizacji swoich interesów robiły to w jakiś sposób, który przyniósł korzyści państwom, które, które były obiektem tej, tego działania. Z talibami, czy oni tam, czy Amerykanie powinni zostać? Nie powinni zostać. Zostało to po raz kolejny udowodnione, że naprawdę są regiony, w których, tak jak też Piotr mówił, no, europeizacja i westernizacja no, nie wejdą. No, to jest nie ta dziurka, nie ten klucz. Nie ma silnych. Podoba nam się to czy nie, czy prawa kobiet, już skoro przy tym jesteśmy, to prawa kobiet, jak, jeżeli są ludzie tacy wrażliwi na te prawa kobiet, to trzeba było popierać radziecką interwencję w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Tam prawa kobiet były znakomicie, znakomicie się, się czuły. I w związku z tym, w związku z tym te, tak jak mówię, są obszary, w których to nie działa i trzeba się z tym pogodzić i nie można wprowadzać na siłę niczego. Nie wiem już ile set lat minęło, żeby, żeby dojść do tego dość, dość banalnego, banalnego wniosku.
No ale jednak w latach siedemdziesiątych jakoś w Afganistanie istniało jakieś takie pół, półeuropejskie, powiedzmy, społeczeństwo. Znaczy później faktycznie znowu z, wydarzył się jakiś zwrot religijny. Teraz przez dwadzieścia lat no, mieliśmy dosyć europejskie warunki, to znaczy no nie, kobiety nie musiały chodzić w burkach, mogły, mogły popierać edukację, chodzić do pracy i tak dalej, i tak dalej. No teraz wszystko to zostanie cofnięte. No więc pytanie, czy to faktycznie jest tak, że w niektórych regionach to się po prostu nie da i już. Czy powinniśmy się z tym godzić? Czy faktycznie no, jakoś te interwencje w takich sytuacjach mają sens? Michalina Kolba, czy się teraz słyszymy?
Nie, nie słyszymy się.
Nie słyszymy się.
Godzina.
Ja,
Redaktor Gadzinowski, tak?
ja chciałem powiedzieć, że to jest tak, czy interwencje będą miały jakiś sens, zobaczymy. Bo jeżeli pojedziemy do Uzbekistanu, do Kazachstanu, do tych republik jakby poradzieckich w środkowej Azji, to tam pomimo tego, że jest islam, zobaczymy, że kobiety jednak mają swoje prawa, że kobiety pracują zawodowo i niekiedy te starsze panie tak powiedzą lekko sarkastycznie, z nutą nostalgii, że Sowiecki Sojuz no, uczynił z kobiet ta, takie pracownice, ale, ale to jeszcze zostało. Z Afganistanem będzie gorzej, ponieważ jakby, no, po pierwsze, te przemiany były stosunkowo krótkie. Zawsze ta rewolucja obyczajowa była wprowadzana z zewnątrz, czy to za czasów Związku Radzieckiego, czy Stanów Zjednoczonych. I po, niestety, ale co teraz widzimy, te elity, które się jakby zwesternizowały, zeuropeizowały czy zlaicyzowały, uciekają. Więc efektem tej modernizacji tego społeczeństwa przez Stany Zjednoczone, jakby efekty będą bardzo słabe, a efektem ubocznym będzie duża fala emigracji tych zwesternizowanych tego, ludzi, którzy na przykład jak przyjadą do Polski, to usłyszą won, ty paskudny islamista. Tak?
No właśnie i o tym, na ten temat, który już zanęcił redaktor Gadzinowski.
Islamista. Jeszcze, jeszcze przepraszam, jeszcze chciałem jedno powiedzieć.
Tak? Ostatnie zdanie, proszę.
Związek Radziecki, kiedy gdzieś tam interweniował, miał taki, taką taktykę, że wprowadzał swoje organizacje. Stawiał na jakby partie polityczne. To przynosiło lepsze rezultaty, ponieważ kiedyś jakiś lider zużył, to ta formacja wynajdowała innego lidera. Amerykanie być może dlatego, że są bardziej indywidualistyczni, zawsze stawiali na jakąś personę. I niestety zwykle było tak, że stawiali na personę, która była bardzo pięknie wyglądała w Stanach Zjednoczonych, a na miejscu okazało się, że ma różne brzydkie cechy charakteru. Na przykład w Wietnamie postawili na premiera Diema, który no, Wyglądał w, w, w telewizorze ślicznie, mówił ładnie po angielsku, w ogóle prezentował się jako taki wspaniały człowiek prozachodni, tylko niestety miał rodzinę, którzy byli no, ohydnymi korupcjonistami. Amerykanie postawili na prezydenta, który uciekł z walizką pieniędzy.
Przepraszam, bo wiemy, że redaktor Gadzinowski może o Azji opowiadać długo, ale niestety musimy postawić tutaj kropkę i za chwilę przechodzimy do tematu, o którym już wspominał redaktor Gadzinowski, czyli o uchodźcach na polskiej granicy. I to była, to była pierwsza część Ławy Prasowej. Za chwilę widzimy się w drugiej części. Do usłyszenia.